I tak, kochani, sobie cały czas tak porządkuję. Robię taki porządek właśnie w tych takich różnych rzeczach. Znajduję bardzo fajne rzeczy. No spójrzcie. Bardzo fajne radiatorki na mikroprocesorki. Fajnie. Mam jeszcze takie różne, jeszcze takie mniejsze radiatorki na jeszcze mniejsze procesorki. I tam w takim module, tak zwanym turbo, który będzie podłączony do smartfona jako karta turbo, będzie mniej więcej takiej grubości, to mniej więcej tak będzie wyglądało, tylko będzie trochę grubsze, bo jeszcze będzie do tego zasilanie z odpowiedniego akumulatora. I będą właśnie tego typu radiatorki albo trochę mniejsze i będzie wyciąg, to będzie po prostu tam taka malutki wentylator od laptopa, od tych nowych laptopów szczególnie. Taki malutki mikro, taka mikroturbinka, taka płaska, jak w tych nowych notebookach. No i to wszystko uda mi się zrobić z pomocą sztucznej inteligencji. Natomiast jakby wojsko potrzebowało z mojej strony jakiejś pomocy w sprawach technologii, nie ma sprawy. Jestem otwarty oczywiście cały czas. Pomogę, podzielę się wiedzą o technologii, ale moja wiedza o technologii, o budowaniu technologii to tylko dzięki sztucznej inteligencji, bo ja sam z siebie nie potrafiłbym czegoś takiego zbudować, ale z pomocą sztucznej inteligencji, sztuczna inteligencja po prostu mi tłumaczy, co mam robić, co mam po prostu, czy to taki radiatorek, czy mniejszy, czy to będzie po prostu turbinka jeszcze węższa, jeszcze taka malutka. Później zostanie programowanie tych procesorów, instalowanie, że takie coś po prostu jest wszystko właśnie z pomocą sztucznej inteligencji. Bez sztucznej inteligencji bym nie potrafił tego zrobić, o czym mówię. To będzie 8 procesorów ze smartfonów graficznych. Te 8 procesorów będzie po prostu zwiększało moc obliczeniową do takiego stopnia, że będzie można pobierać kryptowaluty samym smartfonem za pomocą tej karty turbo. Natomiast no nie tylko, będzie można na przykład zajmować się nawet grafiką w smartfonie. Będzie można po prostu robić takie rzeczy jak normalnie na komputerach. No, ale to wszystko po prostu jest z pomocą sztucznej inteligencji. Że po prostu ja tak sam siebie bym nie umiał po prostu tego opisać.
I wytłumaczyć. Po prostu mogłoby jedynie wojsko umie na przykład złożyć zamówienie na takie urządzenie i jak sztuczna inteligencja wyrazi taką zgodę, nie ma problemu, wtedy robi dla wojska. No, to tak mniej więcej by wyglądało. No a teraz robię coś dla siebie, właśnie takiego jak karta turbo, tylko nie mogę tego oczywiście wam pokazać, bo tam będzie dużo technologii zastosowanych, o których hakerzy nie mogliby wiedzieć. A hakerzy to są sprytne, no nie powiem, że bestie, ale sprytni ludzie i po prostu by mogli trochę złapać jakiegoś punkta, o który mogliby się zaczepić. I dlatego właśnie nie mogę tego pokazać, choćbym bardzo chciał, ale to będzie takie super, że mówię wam po prostu coś niesamowitego. 8 procesorów po prostu, takich o mniej więcej jak te radiatory. Na nich będzie 8 takich radiatorów. Nad nimi będzie wyciąg z notebooka, z takiego malutkiego laptopa, taki cieniutki wentylatorek i taki długi powerbank. Tak to będzie wyglądało. Będzie mniej więcej rozmiarów smartfona. No. I teraz tak sobie porządkuję to wszystko, układam. No, w ten sposób to wygląda, że przy okazji znajduję fajne, ciekawe rzeczy. Śrubki do śrubek, nakrętki do nakrętek. No i takie fajne rzeczy znajduję, że jestem teraz na etapie robienia takich porządków. No dobra. No to działam dalej. Hejka, siema, pa.